Siemano, z tej strony Samuraj. Dzisiaj będziemy grać w grę o nazwie Crash Royale. No to zaraz będziemy grać. Czekajcie, tylko jeszcze niby coś jest nowego, a niby nic nie ma. Aha, dobra, fajnie. To się... Dobra. Nie, mam nadzieję, że... Uff. Dobra, zaczynamy gierkę. Napiszcie mi w komentarzu, czy grać party, czy grać zwykłe. Mi się wydaje, że zwykłe jest lepsze, ale nie, mogę się mylić. Ale myślę, że wy, gracze pewnie, a lepiej, nie? Co to jest? Poprzedniego sezonu gościu ma? Hmm. Uważa się za takiego kozaka, że ma zielone. Może nie wiecie, ale ja bardzo lubię zielony kolor. To mnie, dla mnie to jest drań, bo... No nie! Ej, to jest taka jedna z sytuacji, gdzie nie wiesz, co zrobić. Ale że jest mocno obijana, ale myślę, że dadzą jeszcze radę. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra, będą mieli duży problem ci. Ale jest bardzo wyrównana walka. No i jednak wygrali. Oni tam spawna ustawili. Nie ma szans już. Nie wiem, może są jakieś szanse. Ojoj, minusowe już będą. Jajaj. Nie lubię takich. Au. Dobra. To jeden dla niego, no przyznaję się, no, no lepiej to rozegrał. Ile tych szkieletów tu idzie. Ale i tak dam radę. Nie, postawił tam. On ma tych, ale oni są do... One, oni... Dobra, mamy... Już się chronią. Nie, już się nie chronią. Nie wiem, co ustawić. Może pekę dam. Może ich skosi. To będzie bardzo, to jest bardzo wyrównana walka. Co silniejsze teraz będzie pytanie tylko. Bum, bum, bum. Pekka. Oczywiście, że silniejszy, ale... Nie, nie przejmuj się tymi małymi szkieletami, Pekka. Mm, tutaj. Mają zdwojonego expa. No się ten smoczek się nie cofnie, nie? No nie cofnie. Bum. No nie. Dobra. I ten sejfik się rozwalił. Teraz będzie masa.
piętnaście minut. Dobra. Gramy, damy radę, damy. Bo budowniczy zawsze da radę. Mój brat ma dwa latka i to ogląda. Dobra, jeszcze dzisiaj pewnie będę wrzucał filmy. Jak idealnie wyczułem moment, widzieliście? To czysty przypadek, ale i tak fajnie. Dobra, skróciłem im ten... O nie! Odliczanie już się zaczęło. Trzeba jakimś cudem zniszczyć im ten to główienko. Proszę, zniszczmy. Nie. Nie. Minusowe znowu. Nienawidzę. Supercell, zmieńcie te minusowe w Crashu, że połowa tego, co robiliście, już idzie, nie powiem gdzie. Dobra, musimy grać party. Bo coś nie ma dzisiaj siły do... No, ostatnia gierka. Nagram coś dla was z Shadow Fighta. Hmm. Patrzcie, jaki cheat. Patrzcie, oni nie mają totalnie szans. Przecież coś musi pójść. O tak! I zaraz lecą trolle. Oni są zajęci tymi? O nie. Trzeba przyznać, że po prostu ładnie to roze... Co ja ustawiłem? Dobra. Mamy już naszych żołnierzy. Mm. Mhm. Mm, Zdwojony exp. Mm. Zabijecie tego Baby Dragona. Mm, mm, mm. Mm. Tym się zajmie. No niestety, no ona jest dobra. Ona jest stworzona właśnie pod takie... Tak... Spodziewałem się czegoś w tym stylu. Wysyłam tarana. No i teraz nikt się tego nie spodziewa. Żeby mi nikt nie spodziewał. No nie, spodziewał się. Spodziewał się, gówniak. Taran się zmieścił. Zmieścił się taran. Dobra, wysyłamy tam żołnierzy. No i mamy teraz naszego kochanego tego. No nie, idą tutaj gnojce. Mm.
The best, że oni mnie robią. I dlatego tam idzie moich. Czy oni już mają... Tak, no wiedziałem, że koronka. No. Trochę słabo, że te trolle się nie mogły popisać, ale... I tak, chociaż dwa hity chyba zadały. Mm. Bez paniki, bez paniki, bez paniki. Mm, zwrócę uwagę szkolicielkami. To... Ja Tytana usunąłem ze, ze składu. Nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa. Dobra, win. Łatwo. Nie łatwo. Dobra gra była. Była dobra gra. Widzę, że gościu lubi czatować. Dobra. To byłoby tyle na ten odcinek, więc trzymajcie się zdrowo, nie chorujcie, jedzcie. Jedzcie zdrowo, pamiętajcie. Trzymajcie się, nara, cześć.